Ogólnie nie za dobrze wyglądam, jeszcze się nie ogarniam, bo przed chwilą wstałam tak o dziewiątej, nie wiem, trzydzieści powiedzmy. Jestem sama w domu i właśnie e, będę oglądać Netflixa i zaraz sobie jeszcze coś zrobię do jedzenia, ale właśnie teraz e, wejdę na lajki e, i jakiś film sobie wybiorę, który mi polecaliście. No i sobie coś dobrego do jedzenia zrobię. A włosy mam nierozczesane, więc zrobię to potem. No. Buziaczki. Jednak nie wchodziłam na lajki, ale i tak zaraz wejdę. Ym, ponieważ w sumie był tam, nie wiem czy parę razy, czy tylko jeden raz wspomniany z, y, Dom z papieru i ogólnie słyszałam też y, o tym filmie. Y, opinii jedną słyszałam od mojej siostry, że jest takie sobie, ale i tak sobie włączymy. Jak po prostu nie będzie fajne, no to wyłączymy. Więc podgłośnimy sobie i sobie obejrzymy, tylko nie wiem, jak to się podgłaśnia X D, bo moja siostra ma nowy pilot. Ja nie kumam go.
Nazywam się Tokio.
Sorry za wygląd, ale wyglądam okropnie, nie wiem, włosy albo myję, albo po prostu wyczeszę i zobaczę, czy mam myć, czy nie. Oglądałam nie Dom z papieru, e, czy tam jak to się tam nazywa, tylko e, Niania Wielki, Wielkie Boom. E, macie też wyświetlone, jak to się nazywa. I Wam polecam. Oglądałam coś e, podobnego. Też jakaś niania była, miała tutaj jakieś e, coś tam, tutaj też, na nosie gdzieś, nie wiem. I miała tutaj jednego takiego zęba i jej to tam po kilku znikało. I w sumie na sam koniec ładnie wyglądała. Nie powiem, że też najładniej na świecie, ale no, jak jej te trzy rzeczy zniknęły, no to ładnie wygląda. Więc Wam polecam Niania i Wielkie Boom na Netflixie. Um, ile to tam trwa? Godzinę i czterdzieści osiem, powiedzmy czterdzieści dziewięć minut, czyli tak godzinę i pięćdziesiąt minut około. Więc no, polecam. No więc polecam, możecie sobie obejrzeć na Netflixie. Ja też sobie zjadłam. Zrobiłam sobie trzy parówki, bo jak oglądałam, no to godzina i pięćdziesiąt minut, no to chciałam tak sobie podjeść cały czas. No i sobie po prostu trzy parówki z- zrobiłam, ale jednej połowy nie zjadłam, czyli zjadłam dwie i połówkę. Potem może sobie dojem. Teraz jakiś tam lizak znalazłam, więc biorę <laughs> go do buzi. Ten lizak będę sobie tam jadła. I um, coś chciałam jeszcze powiedzieć. A, no i idę się przebrać. No.
Więc widzimy się może potem.